Witajcie kochani, zapraszam Was na przegląd do sklepu Action i na początek sprawdzimy sobie, co ciekawego mamy w ofercie tygodnia i przecenione mamy fajne rzeczy z świątecznej kolekcji. Na przykład mamy tutaj te krasnoludki, które są dosyć spore, takie pluszowe. Kosztują tylko 20 zł i mamy kilka do wyboru. A oprócz tego mamy dziadki do orzechów, pluszowe aniołki oraz zestawy do wioski Świętego Mikołaja. Kochani, w dzisiejszym odcinku będę miała dla Was cudne półeczki do zawieszenia. Pojawiły się też bardzo fajne wózeczki, które idealnie sprawdzą się do kuchni albo do łazienki. Ale będą też nowości świątecznej kolekcji i pojawiły się cudne pojemniczki na ciasteczka. Mamy też szklanki w kształcie bombki, podświetlany pociąg, a pod koniec hit, zestaw kreatywny, świąteczny domek. Więc oglądajcie do końca, a jeśli filmik Wam się spodoba, to nie zapomnijcie zostawić mi łapki w górę. A teraz zapraszam na półeczki i kochani, tutaj właśnie mamy te pluszowe aniołki, które Wam już ostatnio pokazywałam. One teraz są przecenione na 25 zł i mamy kilka kolorów do wyboru. W promocji tygodnia mamy też tą cudną kurtynkę z tymi gwiazdeczkami. Ona kosztuje teraz 33 zł i wymiary mamy tutaj 200 na 73 cm. Tutaj mam dla Was perełkę. Pojawiły się nowe półeczki i na początku myślałam, że one są plastikowe, a one są wykonane z takiej płyty meblowej. Są naprawdę ciężkie, mają ciekawy kształt. Wymiary mamy tutaj 45 na 35 cm, kosztują one 50 zł i do wyboru mamy je w kolorze beżowym albo białym. A tutaj mam taką ciekawą ozdobę do zawieszenia, są to takie LEDy, one kosztują 25 zł. Mamy kilka kształtów do wyboru, na przykład tutaj mieliśmy lód na patyku, jest jeszcze kieliszek albo takie serduszko. Kosztują one 25 zł i taka ozdoba idealnie sprawdzi się do pokoju nastolatka, no może oprócz oczywiście tego kieliszka.
Pojawiły się też fajne wózeczki, które mają tutaj trzy półki i one podstawę mają drewnianą, ale możemy sobie wybrać różne opcje z innymi półeczkami. Na przykład tutaj mamy z białymi półeczkami, są też z drewniane albo czarne. Wymiary mamy tutaj 70,5 na 32 na 18,5 i kosztują one 70 zł. Takie wózeczki idealnie Wam się sprawdzą na kosmetyki w łazience albo na przykład na słoiczki do kuchni. A tutaj znalazłam jeszcze taki malutki ceramiczny świecznik w kształcie domku, który kosztuje tylko 9 zł. Ale tutaj mam perełkę, pojawiły się takie szklane, podświetlane jabłuszka. One kosztują 27 zł, są takie popękane. Do wyboru mamy albo przezroczyste, albo w kolorze brązowym. Tutaj próbowałam je włączyć, żeby Wam pokazać, jak one wyglądają zapalone, ale niestety na te cztery to tylko jeden mi działał. A teraz przejdźmy sobie na świąteczną kolekcję i na początek mam dla Was hit. Pojawiły się ceramiczne pojemniczki na ciasteczka w kształcie domku z piernika. Kosztują tylko 30 zł. Mamy dwie wersje do wyboru, obie prześliczne, ale mi bardziej spodobał się ten okrągły. Do świątecznych kubeczków, które Wam ostatnio pokazywałam, dojechały miseczki. One kosztują tylko 14 zł i mamy każdą miseczkę do każdego kubeczka, więc możecie sobie stworzyć bardzo ładny komplet. A tutaj mamy ciekawą puszkę na ciasteczka. Ona kosztuje tylko 9 zł. Jak widzicie, jest taka wąska i wysoka, w kształcie takiego domku. <laughs> Nawet tutaj ma taki daszek. No ciekawe i kosztuje tylko 9 zł. A teraz mam dla Was szklanki w kształcie bombki. Do wyboru są takie klasyczne albo w kształcie gwiazdki. One kosztują tylko 5 zł. Do kompletu mamy jeszcze plastikową słomkę. Są wykonane z takiego grubszego szkła i to jest akurat bardzo duży plus. Podobne szklanki mamy też dostępne w Pepco i też one kosztują tam 5 zł. Tylko w Pepco bardziej mi się podobają, ponieważ są w kolorze czerwonym albo przezroczyste i do tego są w takie śnieżynki. Natomiast w Action są jakościowo lepsze, bo są wykonane z grubszego szkła i do tego mienią się tak tęczowo. Jeśli myśleliście, że w Action na święta już nic nowego się nie pojawi, no to popatrzcie, jaką perełkę znalazłam. Mamy tutaj podświetlany, grający pociąg. Kosztuje on 70 zł. W ogóle popatrzcie, ile on ma tutaj ozdób. Jeszcze ta choineczka się obraca, no po prostu hit. I do wyboru jeszcze mamy dwie wersje tego pociągu.
Znalazłam też bardzo ładną ozdobę w kształcie świeczki. Ona kosztuje tylko 30 zł. Możemy sobie ją podświetlić na różne kolory i tutaj na tym kartoniku możecie zobaczyć, jak ona wygląda na przykład w kolorze niebieskim, czerwonym albo zielonym. Do tego jest to taka ala kula śnieżna, ponieważ w środku mamy płyn i brokat i jeszcze takie śmigiełko, co powoduje, że ten brokat się tak obraca. No po prostu hit, chociaż powiem Wam szczerze, że nawet ona niepodświetlona wygląda genialnie. A tutaj mamy jeszcze takie malutkie podświetlane ozdoby w kształcie choineczki albo prezentu i one kosztują tylko 6 zł. Mieliśmy już Mikołaja, aniołka, elfa, no to teraz przyszedł czas na misia i mamy tutaj takiego podświetlanego pluszowego misia, który wygląda dokładnie tak samo jak reszta, tylko różnią się kolorem szalika. Kosztują tylko 28 zł. Znalazłam kolejne budki do wioski Świętego Mikołaja. Tym razem mamy tutaj budkę z pączkami, z popcornem albo z ciastem i ona kosztuje 40 zł. A na dole mamy zestaw dwóch takich podświetlanych bałwanków i one kosztują 13 zł.
A teraz, kochani, hit z tamtego roku. Wróciły figurki w kształcie żołnierzyków. One kosztują 38 zł i w tym roku mamy też do wyboru go w kolorze bordowym. I powiem Wam, że nawet bardziej mi się podoba niż ten biały. Kolejne dziadki do orzechów, tym razem takie dużo większe, kosztują 47 zł i na razie u mnie pojawiła się tylko wersja ta czerwono-zielona, ale z tego co pamiętam, to rok temu mieliśmy ich kilka do wyboru. A na koniec mam dla Was hit. W Action mamy często zestawy takich składanych domków, a teraz pojawiła się wersja świąteczna. Kosztuje ona 60 zł i oprócz takiego klasycznego domku mamy też food trucka, a nawet taki domek, który dajemy między książki. Mamy tutaj dużo takich świątecznych elementów jak choineczki, Mikołaj i lampki, więc jeśli lubicie tego typu domki, to na pewno Wam się spodobają. Kochani, na tym zakończymy ten przegląd. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Zapraszam Was też na poranny przegląd z Pepco. Tam mieliśmy sporo nowości na świątecznej kolekcji. Między innymi pojawiły się na przykład poduszki z elfami. Więc jeśli nie widzieliście tego przeglądu, to gorąco Wam polecam. A teraz życzę Wam cudownej soboty. Trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia w kolejnym odcinku.